Siemanko widzowie, z tej strony Bulion oczywiście. Byłem na krótkim urlopie, a tutaj kurczę różne rzeczy się podziały w Counter-Strike'u, a mianowicie z tego co widziałem był update, w którym nie jest już możliwe zmienienie FPS-ów na 64 podczas meczu, tak? I my w ogóle dzisiaj przetestujemy sobie, jak to chodzi, jak chodzi ten bunny hop, czy faktycznie jest jakaś różnica. No jeżeli teraz mam FPS-y na max właśnie 999, no to ten bunny hop, powiem wam, że jest bardzo, bardzo ograniczony. Zauważyłem, że po prostu zalicza go tylko w momencie, kiedy jesteśmy bardzo blisko podłoża. Jeżeli odbijamy się, jeżeli przesuwamy scrollem idealnie w momencie, kiedy jesteśmy blisko podłoża, to faktycznie ten bunny hop siądzie, ale z reguły jest to gdzieś, nie wiem, jedno odbicie, także no kiepsko, nie o to nam chodzi, nie o to nam chodzi. I za momencik też sprawdzimy, czy po prostu jakby działają te FPS-y 64. No nie, no tak się nie da grać ewidentnie. Jeżeli to ma tak wyglądać, no to movement już jest zniszczony w tej grze, nie? Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do CS2, to zapraszam cię na stronę CSGO Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe 2 zł i 10 groszy na start oraz 10% bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład loot boxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie! Człowiek, kurczę, na kilka dni, na długi weekend wyjechał i już movement musieli spieprzyć. No ładnie, no ładnie. No czasami skok jakiś się uda, ale mówię, są to bardziej pojedyncze skoki. Zaraz zobaczymy. O, dobra, chociaż edgeback siadł. Ale dobra, FPS max 64. Czy mogę to zmienić na takiej grze jakby z botami? Zobaczymy, czy to się zmieniło. Nie da się zmienić. Kurde! Weszło to czy nie? FPS max 64. No to faktycznie. Czyli słuchajcie widzowie, teraz nie można już sobie manewrować, że nie wiem, klikacie sobie jakiś tam przycisk zbindowany, lecicie przez pół mapy, wiecie, na 64 FPS-ach, potem klikacie sobie na FPS max 99 i już strzelacie do wszystkich, także to już odpada. No ale dobra, to teraz wyjdźmy z gry. Oczywiście tutaj też inne update'y, nowy Ancient, tak? Jak widać, fajnie wszystko kolorystycznie wygląda. Czyli możemy to zmienić w takim razie z poziomu lobby i teraz powinno to działać normalnie. Kurczę, no chyba muszę się nauczyć grać w takim razie na 64 FPS-ach, jeżeli teraz to będzie działać. Kurde, niepotrzebnie tyle na komputer wydawałem, ja nie mogę, jak to wystarczy na FPS-ach 64 grać, nie? No dobra, teraz mamy ewidentnie 64 FPS-y, no i zobaczmy, czy to działa w taki sposób, tak? Ale no zobaczcie w ogóle logikę Valve'a, zamiast po prostu coś poprawić, coś uśrednić, to oni teraz Dla osób... Czekajcie, działa to czy nie? Raz, dwa. Działa! <laughs> To nadal działa! No kurde, dobra, no to uczymy się grać na 64 FPS-ach. No nic. Ale dobra, co chciałem powiedzieć. Zobaczcie logikę Valve'a. Zamiast oni to gdzieś ulepszyć, usprawnić, wyśrodkować ten movement, żeby te bunny hopy nie były aż takie OP, tylko były po prostu takie średnie, albo takie jak były, tak? To oni zamiast tego woleli zablokować zmianę FPS-ów w grze. A zobaczcie, ile jest graczy, którzy mają powiedzmy średnie komputery i załóżmy na Duście, Dust to jest jakoś mało taka wymagająca mapa, wydaje mi się, i na przykład na Duście mają, nie wiem, stałe 150 FPS-ów, tak? I jest okej, nie? Ale taka osoba, załóżmy, odpali sobie Traina. No i ma taki średni komputer i na Trainie okazuje się, że już skacze między 90, 120, 130. No i na takim Trainie chętnie by sobie na przykład kliknął już te FPS max, nie wiem, 90, żeby już mieć te stałe 90 FPS-ów, a nie żeby to cały czas skakało i gościa wkurzało dodatkowo. Także tutaj jakby taka anegdota do tego, że teraz każdy gracz, który gdzieś ma gorszy komputer, będzie musiał już planować z góry przed rozpoczęciem mapy, że o kurde, dobra, teraz załóżmy gramy Ancienta nowego, który też jest pewnie wymagający ostro, bo tam jest, wiecie, i woda, i deszcz, i w ogóle. Tak samo jak na trainie mamy na przykład ten deszcz, na pewno to gdzieś obniża FPS-y, także no, zobaczcie, kolejny dowód, że Valve po prostu, no nie wiem, jakoś zamiast używać prostych rozwiązań, to robi wszystko naokoło, no i tyle. I no, ja tam mam w dupie, ja gram pod klipy, także ja się nauczę grać na 64 FPS-ach. Jeszcze zmienię sobie herce na monitorze na 60 i <laughs> już w ogóle będę pykał, bo to wtedy chyba jeszcze będzie płynniej dla mnie. Także spoko, nie ma problemu. Skoro można tego używać nadal, okej. Nieźle, no zobaczcie, ja mogę robić cały czas bunny hopa przez całą mapę, no tylko właśnie na 64 FPS-ach, tak? No i tak podsumowując, przez to, że jest brak zmiany FPS-ów, no osoby z gorszymi komputerami gdzieś będą miały na pewno problem, bo ja sam pamiętam, jak nieraz się powiem, kurczę, dobra, może zmienię na FPS max 120, nie? Albo na przykład jednak ustawię na stówkę, żeby te FPS-y tak nie skakały, bo potem jak grasz, próbujesz się sfokusować, to gdzieś czuć te wahania FPS-ów, nie? A teraz podczas gry, no, nie zmienisz tego. <laughs> Także znowu Valve chciało dobrze, wyszło jak zwykle. Dobra, tak to zakończmy. Także miłego dzionka dla was. Także jeżeli ktoś nie wie, nadal działa ten OP Bunny Hop, tylko trzeba ustawić sobie te FPS-y na 64 przed rozpoczętym meczem. I obstawiam, że na matchmakingu to jest to samo, tak? Też to będzie działać.
W taki sam sposób, także <laughs> miłej zabawy, guys. <laughs> Nara. A i zostawcie suba, bo kurczę, ciśniemy cały czas z contentem. Także like, subik i komentarz, a z komentarzy losowo jakiś skinek pewnie poleci dla was. Także miłego dzionka i nara. Pff. Pu, pu, pu. Normalnie fun powrócił. Mówiłem, że wróci.